Cześć, dzień dobry. Witam się z Wami w 33. odcinku podcastu Pani Psychiatrzyni. Dzisiaj zapraszam Was do wysłuchania rozmowy z moim kolejnym wyjątkowym gościem. Jest ze mną pani dr Agata Makarewicz, specjalista psychiatra, specjalista psychiatrii dzieci i młodzieży, wykładowca Uniwersytetu Medycznego w Lublinie, zastępca kierownika pierwszej kliniki psychiatrii, psychoterapii i wczesnej interwencji Szpitala Klinicznego nr 1 w Lublinie. Pani doktor na co dzień pracuje na oddziale młodzieżowym wspomnianej kliniki. Na marginesie powiem, że pani doktor była, a właściwie jest nadal jednym z moich pierwszych mentorów, autorytetów, jeżeli chodzi o psychiatrię i naprawdę bardzo się cieszę, że możemy dzisiaj stworzyć coś razem. Cześć, Agata.
Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie.
Dobra, przechodzimy do rzeczy. Pierwszy temat, który chciałabym poruszyć w naszej rozmowie, to jest kwestia poczucia własnej wartości. Ostatnio opublikowane zostały wyniki anonimowego badania Młode Głowy Fundacji UNAWEZA. Te wyniki ujawniły dramatycznie niski poziom samooceny u dzieci i młodzieży w Polsce. Prawie 66% uczniów biorących udział w tym badaniu chciałoby mieć więcej szacunku do samego siebie, 46% to osoby o skrajnie niskiej samoocenie, 32% uczniów nie lubi siebie, a ponad 1/4 uważa siebie za osobę mniej wartościową od innych. Badanie dotyczy uczniów, ale wydaje mi się, że problem niskiego poczucia własnej wartości dotyczy także osób dorosłych. I tutaj jest pierwsze pytanie do Ciebie. Dlaczego tak źle o sobie myślimy?
Myślę, że kluczową kwestią, na którą należy zwrócić uwagę, jest fakt, w jaki sposób dzieci budują swoje poczucie tożsamości, swoje poczucie wartości, a zatem na jakich dorosłych wyrastają. Obecne pokolenie rzeczywiście jest pokoleniem kryzysowym. W większości pokolenie, które dopadło nieszczęście izolacji dwuletniej, które dopadł także kryzys wojenny, niepewność bytu. I co za tym idzie, jest to w tej chwili czas szczególny dla młodzieży i dla dorosłych również. Natomiast najważniejszą kwestią jest to, jakie mamy zasoby do radzenia sobie z tymi trudnościami, które niesie ze sobą życie. I trzeba sobie jasno powiedzieć, że pokolenie osób młodych, dzieci, młodzieży jest pokoleniem słabym psychicznie, to znaczy takim, który ma bardzo słabe umiejętności radzenia sobie w trudnych sytuacjach, podejmowania wyzwań i walki o samego siebie. Jest to oczywiście wynikiem tego, co obnażyło to badanie, czyli niskiego poczucia swojej wartości, niskiej oceny swoich możliwości, umiejętności. Teraz według mnie najważniejszą kwestią w budowaniu tej swojej tożsamości i poczucia wartości jest dom rodzinny. To jest pierwsza kwestia. Druga kwestia to jest poczucie sukcesu, sprawczości i i jakichś zwrotnych, bardzo pozytywnych informacji na swój temat ze środowiska, które otacza dziecko, a więc albo ze szkoły, albo ze środowiska rówieśniczego, albo z jakichś innych środowisk, w których dziecko funkcjonuje i odnosi sukcesy. To mogą być koła zainteresowań, to mogą być sporty, to mogą być jakieś umiejętności praktyczne. I to, co jest największym problemem dzisiaj młodych osób, to jest fakt małego zaangażowania nie tylko rodziny w proces wychowania dziecka, ale przede wszystkim środowiska rówieśniczego i takiego środowiska, które kształtuje i rozwija umiejętności dane danemu dziecku, czyli bardzo mała aktywność kół zainteresowań, które mogą dzieci rozwijać, domów kultury, klubów sportowych. Zobaczmy, że życie młodych ludzi koncentruje się właściwie w sieci, tak? Albo w grach, albo w komunikatorach, albo na jakichś forach, które często pochłaniają dzieciom kilkanaście godzin na dobę. Również niestety rodzice spędzają w ten sam sposób czas. Jeśli dziecko nie wyniesie z domu poczucia swojej wartości poprzez poczucie przydatności, zdolności do jakichś codziennych aktywności, nabywania nowych umiejętności i otrzymywania od rodziców pochwał, że są świetne, że świetnie sobie poradziły, że coś potrafią. Jeśli rodzice nie delegują dzieci do nawet takich prostych czynności domowych, nie uczą je w ten sposób chęci eksplorowania świata, nabywania nowych doświadczeń i budowania też swojego poczucia wartości. Także wydaje mi się, że to otwarcie na świat wyłącznie wirtualne, a zamknięcie na świat rzeczywisty i zobojętnienie też rodziców na to, czym dziecko się tak naprawdę zajmuje, to jest jakby główny powód tego, z czym mamy do czynienia. To zamknięcie w świecie wirtualnym powoduje zubożenie w różnych obszarach rozwoju dziecka. Po pierwsze intelektualnym, po drugie, jeśli chodzi o komunikację, zobaczmy, że sposób komunikowania się w sieci jest niezwykle prosty, żeby nie powiedzieć praktycznie <laughs> grypsujący i oducza dzieci porozumiewania się językiem w mowie i piśmie. Dzieci nie potrafią, nie czytają książek, nie potrafią budować zdań, nie potrafią zbudować wypracowania i jest to niestety pokłosie tego, czym się zajmują na co dzień, zaniedbując jednocześnie inne obszary rozwoju, takie jak rozwój ruchowy, rozwój sportowy, rozwijanie talentów muzycznych, plastycznych, czy nawet eksplorując świat na spacerach czy w grupie rówieśniczej. Pamiętajmy, że grupa rówieśnicza dla nastolatka jest jakby najważniejszą grupą, która daje mu informację tak naprawdę, co on jest wart. I autorytety rodziców, nauczycieli w tym wieku nie mają dużego znaczenia, bo największy autorytet to jest autorytet właśnie rówieśnika. Jeśli nie ma tych okazji do starć między rówieśnikami, do argumentowania, do nawet kłótni, prawda, do godzenia się, no to dziecko nie ma umiejętności społecznych.
Kolejne moje pytanie było o to, jak mądrze zadbać o poczucie własnej wartości dziecka, żeby ono, no tak mówiąc popularnie, nie zostało narcyzem, tylko żeby stało się taką osobą, która szanuje zarówno siebie, jak i innych. Już częściowo odpowiedziałaś na to pytanie, że no jakby dziecko musi robić rzeczy, za które będzie chwalone, no ale może jest coś takiego jeszcze, co mogłabyś wskazać.
Ważne jest jak poważne traktowanie dziecka od jego narodzin aż po okres nastoletni i młodej dorosłości. O tym trzeba zawsze pamiętać, żeby ta miłość rodzica była miłością mądrą. To jest miłość nie tylko opiekuńcza i akceptująca, ale także miłość, która stawia granice i wymagania. Oczekuję od rodziców tak, aby mieć mniej pacjentów, bo muszę przyznać, że większość naszych pacjentów to są dzieci, które nie mają należytych modeli wychowawczych w swoim domu, wskutek czego okazuje się, że psychiatra musi uczyć rodziców wychowywania dzieci, stawiania granic, motywowania do działania i też takiej uważności, co dzieje się z dzieckiem, bo pamiętajmy o tym, że jeśli dziecko nie jest należycie kierowane przez swoich rodziców, a więc nawet choćby nie ma ograniczonej ilości godzin spędzonych w komputerze, czy też nie jest stymulowane do podejmowania takich codziennych aktywności domowych nawet, nie ma stawianych też granic, co dziecku wolno, co nie wolno.
Mhm.
Nie ma też podejmowania kluczowych decyzji przez rodzica. Bywa tak, że my czasem odnosimy wrażenie, że to dziecko jest rodzicem. Dziecko wychowuje swojego rodzica, a nie na odwrót. No to wtedy niestety dzieci dotykają kryzysy i dziecko w pewnym momencie przestaje sobie radzić. Pandemia, izolacja i powrót do szkoły spowodowało, że u dzieci zaczęły się rozwijać takie dekompensacje związane z podejmowaniem prób samobójczych, z nawałem samobójstw. Zobaczmy, w tym raporcie 40% dzieci ma myślenie depresyjne. To jest prawie połowa dzieci.
Tak, to nawet było wręcz powiedziane, że to jest, że 40% uczniów myślało o tym, żeby podjąć próbę samobójczą, a prawie 9% dzieci deklaruje, że taką próbę podjęło.
Tak, to są całkiem dramatyczne dane, które pokazują, jak słabe jest to młode, młode społeczeństwo.
Naszą wartość budują nie tylko rodzice poprzez dawanie nam bezpiecznej miłości, poczucia akceptacji, ale także poprzez chwalenie i zachęcanie do działania i też wpajanie pewnej otwartości na różne doświadczenia życiowe. A więc tutaj też przestrzegam przed takim nadmiernie lękowym nastawieniem do wychowania dziecka, tak? Nie rusz, nie idź, nie biegnij, nie dotykaj. Wtedy dziecko uczy się takich nadmiernie lękowych obaw przed różnymi rzeczami, które w życiu nas czekają i w związku z tym, kiedy przychodzą jakieś wyzwania czy niepowodzenia, takie dziecko nie daje sobie rady i często właśnie podejmuje decyzję o tym, żeby nie żyć. Zresztą muszę powiedzieć, że ta niska kompetencja społeczna i taki, jakby można powiedzieć, słaby charakter nieadekwatny do wieku dziecka powoduje podejmowanie prób samobójczych. I to nie są zwykle powody, które kierują dziećmi do podjęcia tej decyzji, które są jakimiś dramatami życiowymi, czyli śmierć, choroba bliskiej osoby, czy jakieś inne trudne bardzo historie, ale to są zwykle, zwykle błahe powody, z którymi dziecko sobie nie radzi, czyli na przykład klasówka w szkole. Zresztą większość dzieci, podając przyczynę podjęcia próby samobójczej, mówi, że nie wie. Albo odpowiada na pytanie w ten sposób, że to wszystko mnie przerosło. Ale na pytanie, co to znaczy to wszystko, to one już tego nie potrafią odpowiedzieć. Dlatego mądra miłość stawiająca wymagania, ale też taka, która dowartościowuje dziecko i czujna przez rodziców, jeśli chodzi o to, co robi nasze dziecko, czym się zajmuje. Dbanie o wszechstronny rozwój dziecka, intelektualny, artystyczny, ruchowy i społeczny i też takie wpajania ciekawości świata dziecku, ale to idzie za wzorem rodziców. Jeśli jest to rodzina, która sama przedstawia model spędzania głównie czasu, nawet razem, ale wszyscy w swoim telefonie, no to widzimy, że te relacje nie dość, że wewnątrz rodziny są zaburzone, to jeszcze bardzo ograniczają rozwój tego dziecka we wszystkich obszarach.
Ostatnio miałam dyżur u mnie w szpitalu i zostałam poproszona o interwencję na oddziale psychiatrycznym dla dzieci. Już nieważne, o co chodziło, to nie jest temat tego podcastu. Do czego zmierzam? Weszłam na oddział i na korytarzu leżały na podłodze dwa materace. Po prostu rzucone na podłogę, nakryte jakimś tam prześcieradłem. Słabo mi się zrobiło, bo to wyglądało bardziej jak legowisko dla psa niż jak miejsce, w którym ktoś miałby dochodzić do zdrowia. I dla mnie to był taki trochę symboliczny obraz tego, w jakim kiepskim stanie jest psychiatria dziecięca w Polsce. Czy możemy wskazać jakieś przyczyny, dlaczego to tak wygląda?
Tych przyczyn jest na pewno wiele. Ten problem nie dotyczy tylko naszego kraju, ale myślę, że też innych krajów wysoko rozwiniętych i właściwie ten niedobór psychiatrii dziecięcej, psychiatrów dziecięcych, specjalistów od pracy z dziecią i młodzieżą dotyczy większości krajów Europy. Natomiast nie jesteśmy tu odosobnieni. Natomiast trzeba sobie zadać pytanie, czy w tej chwili psychiatria z perspektywy pracy mojej wieloletniej już z młodzieżą, czy rola psychiatry na pewno jest taka, jak być powinna? To znaczy, czy my zajmujemy się dziećmi chorymi psychicznie, czy my zajmujemy się dziećmi w jakichś kryzysach rozwojowych, a powinni zajmować się tym rodzice, czy też najdalej psycholog. I tutaj dotykamy tematu kluczowego, bo żaden szpital i żaden system w Polsce ani na świecie nie jest w stanie zabezpieczyć wszystkich potrzeb młodych ludzi, którzy trafiają do psychiatry. Powiem może tak, poszanowanie godności dziecka ludzkiego jest rzeczą najważniejszą i moje zdanie jest takie, że tak jak dzieje się to u nas w klinice, my nie przyjmujemy dzieci na podłogę. To znaczy kategorycznie trzymamy pewne standardy leczenia i nie akceptujemy takiej formuły wojennej, nazwijmy to, kiedy każde dziecko musi być położone, co oczywiście niesie ze sobą też inne konsekwencje, bo w związku z takim modelem jest bardzo długa kolejka oczekujących na hospitalizację. I niestety prawda jest taka, że niektóre z tych dzieci tego nie doczekują. To jest jedna strona medalu. Druga strona medalu jest to, co zaczyna się w tej chwili w naszym kraju dziać, to znaczy zaczyna się mówić i robić coś, co spowoduje, że ta pierwszy front pomocy dla dzieci jest aktywny i dzieci nie muszą trafiać do szpitala, a mogą uzyskać pomoc na niższych poziomach referencyjnych, czyli mamy psychologów w tej chwili w każdej szkole. Mamy poradnie psychologiczno-pedagogiczne pierwszego poziomu, które dokonują detekcji, diagnozy i takiej pierwszej pomocy dla dzieci wymagających pomocy. Za mało jest jeszcze według mnie w naszym kraju takich instytucji, które mogą wesprzeć rodzinę, bo rodzice, nie wiedząc, jak sobie poradzić i jakie błędy popełniają, szukają po omacku i najczęściej kierują swoje kroki właśnie do szpitala psychiatrycznego, bo dziecko sygnalizuje chęć podjęcia próby samobójczej, czy też taką próbę samobójczą podjęła, a nie są to dzieci chore psychicznie, tylko są to dzieci z pewnymi problemami, które nie są w stanie być rozwiązane przez same dzieci, ani też przez rodziców, czyli brakuje tak naprawdę instytucji pomocowych dla rodzin. Ta formuła na przykład warsztatów dla rodziców, czy poradnictwa dla rodziców jest moim zdaniem w naszym kraju dość zaniedbana. I NFZ też nie finansuje szczególnie tego rodzaju usług, no wychodząc z założenia, że jednak rodzice wiedzą, jak wychować swoje dzieci, co w dzisiejszych czasach nie jest tak oczywiste.
Oczywiste. Zdecydowanie.
Okej, czyli po prostu interwencja zostaje podjęta już w takim krytycznym momencie, kiedy jest jakaś sytuacja, tak, że są myśli samobójcze czy próba samobójcza, a jakby wcześniej, kiedy to dziecko jest w kryzysie, no to po prostu jest zapomniane przez system.
Tak jest, tak jest. Często dzieci właśnie szukają pomocy w sieci, a pamiętajmy też o tym, że sieć stanowi ogromne zagrożenie dla młodego człowieka, zresztą dla dorosłego również.
Mhm.
Przecież znamy historię, kiedy ludzie całe majątki tracą przez spędzanie czasu w sieci, jakieś hazardy, zakłady i giełdy.
No tak.
I nawet dorośli mężczyźni potrafią przetracić majątek całej rodziny, nie wychodząc z domu. I to samo dzieje się też z dziećmi, oczywiście na inną skalę i innego rodzaju są to zagrożenia, ale począwszy od hejtu rówieśniczego, poprzez fora, poprzez toksyczne kontakty z całym światem, poprzez wprowadzanie podstępnych ideologii, które, że tak powiem, dokonują manipulacji na mózgu rozwijającego się dziecka, doprowadzając do różnego rodzaju problemów, włącznie z podejmowaniem i namawianiem do samobójstw, podpowiadaniem tych metod. Więc tutaj należy na to bardzo zwracać uwagę. Zresztą doświadczenia są takie, że rodzice są ostatnią osobą, która dowiaduje się, co dziecko robi w sieci i często dowiaduje się na przykład już po faktach tragicznych.
Mhm. Zrobiło się dość poważnie. Może teraz poproszę Ciebie o przytoczenie historii jakiegoś pacjenta, która pokazuje, że nawet z tak trudnej sytuacji, jakiejś kryzysowej, beznadziejnej, można wyjść obronną ręką.
Takich sytuacji jest bardzo wiele i gdyby nie było takich sukcesów terapeutycznych, no to pewnie byśmy się szybko wypalili zawodowo.
Mhm.
Ale powiem Państwu, że często jest tak, że dziecko trafia do nas, do szpitala, do kliniki z ogromnym problemem, często nawet w stanie zagrożenia życia, a okazuje się, że problem leży w elementarnych relacjach rodzinnych, na które trzeba zwracać uwagę i odpowiednio poprowadzona terapia, także z rodziną, bo oczywiście my też pracujemy z rodzinami, doprowadza do tego, że to dziecko zdrowieje i przeformułowane są pewne relacje rodzinne i sposób komunikowania w tej rodzinie.
Mhm.
Myśmy mieli w ostatnim czasie bardzo wiele trudnych dzieci, trudnych z zagrożeniem życia, po próbach samobójczych, ale muszę powiedzieć, że chyba w ostatnim czasie takie największe poruszenie w naszym zespole wzbudziły historie dziewczyn, które trafiały do nas w pandemii z anoreksją. I była dziewczynka, trafiła do nas w marcu 2 lata temu w szczycie pandemii. Waga jej wynosiła 27 kg, dziewczynka miała 18 lat i była maturzystką, przygotowywała się do matury. I proszę sobie wyobrazić, że choroba trwała co najmniej pół roku, jak nie więcej. Ta dziewczynka schudła 30 kg pod okiem swoich rodziców, kiedy zauważmy, że wówczas akurat to była rodzina, która zajmowała się rolnictwem, ale no to byli ludzie, którzy przez okres jesieni, zimy jednak byli w domu i widzieli, co dzieje się z dzieckiem. Ta dziewczynka nie trafiła po żadną pomoc. Ona trafiła do nas, do kliniki w stanie skrajnego wyniszczenia i właściwie ojciec przywiózł ją do nas z nadzieją na jakąś konsultację, ponieważ dziecko kilkukrotnie zemdlało w domu i nie było w stanie już siedzieć. No oczywiście nie było mowy o tym, żeby to była jednorazowa konsultacja, tylko oczywiście należało tę dziewczynkę przyjąć. Natomiast ojciec protestował wciąż, że ona ma za 2 miesiące maturę i on ją przywiózł tylko dlatego, że zasłabła i chciałby ją jakąś kroplówką podreperować, natomiast on ją przywiezie po maturze za 2 miesiące. No, oczywiście takie było przewidywanie, że nie można tego już dalej jakoś sprolongować, więc dziewczyna została przyjęta, ale proszę sobie wyobrazić, że myśmy przez 6 miesięcy walczyli o życie tej dziewczyny.
Już może nie żyć za 2 miesiące.
Ona u nas leżała, była w bardzo ciężkim stanie i pomagali nam też interniści, chirurdzy i anestezjolodzy jakby w uratowaniu jej życia. I ona wyszła po 6 miesiącach od nas w bardzo dobrej formie. Jeszcze udało się, że u nas w trakcie pobytu w szpitalu zdała maturę i w tej chwili ta dziewczynka jest zdrowa, poszła na studia i waży 65 kg, ale muszę Państwu powiedzieć, że bardzo ciężką pracę wykonaliśmy nad tą rodziną i nad tym zwróceniem uwagi, jak relacje rodzinne i jak ślepota rodziców prowadzi dziecko w ciemny zaułek aż do śmierci. Okazało się oczywiście, że w tej rodzinie tak klasycznie jak w modelu anorektycznym są duże zaburzenia komunikacji, czyli są to rodziny na pierwszy rzut oka bardzo prawidłowe, niepatologiczne, tak zwane dobre domy, gdzie nie ma rzeczywistej komunikacji między członkami rodziny, a wszelkie ukryte konflikty są załatwiane biernie lub przemilczane lub zamiatane pod dywan, a jakby choroba dziecka, w tym przypadku anoreksja, jest jakby wołaniem o pomoc tej sytuacji, która jest zastana. Przy jednoczesnym też takim skupieniu mamy, szczególnie matek, nad opiekuńczością, ale też zaniedbywaniem takich potrzeb emocjonalnych dziecka, a więc takim ochronieniem i dążeniem do hermetyczności tego systemu rodzinnego. I nad tym wszystkim jakby praca terapeutyczna była prowadzona u tej dziewczyny i ona jest w tej chwili zdrowa, ona waży 65 kg, jest studentką i I jakby całkowicie wyzdrowiała, ale jakby to było takie ciężkie przeżycie też dla nas, dla zespołu, że można dziecko pod swoim okiem doprowadzić bez interwencji praktycznie do śmierci, przy jednoczesnym kompletnym braku szukania pomocy. I to jest takie smutne właśnie w tym wszystkim.
I to nie jest pojedyncza historia, z pewnością.
Nie, to nie są pojedyncze historie.
Dobra. Na koniec, jako że nagrywamy ten odcinek pod koniec maja i mam nadzieję opublikować go w Dzień Dziecka, Agata, powiedz, czego życzysz wszystkim obchodzącym to święto?
Wszystkim obchodzącym to święto, czyli wszystkim dzieciom, życzę miłości wspaniałej od swoich rodziców, czerpania z domu rodzinnego najpiękniejszych wspomnień na całe życie, poczucia wartości, która będzie się budowała przez rodziców, przez kontakty rówieśnicze, rozwijania swoich pasji, zainteresowań. Chcę, żeby każde dziecko wierzyło, że ma jakiś talent, bo każde dziecko ma jakiś talent. Nawet takie, które nie najlepiej się uczy, ono ma talent. I życzę Wam tego, żebyście byli mocnymi ludźmi, dali sobie radę w życiu i rozwijali swoje talenty i myśleli o sobie, że jesteście wspaniali. Życzę Wam tej wspaniałości. Do usłyszenia.
Dzięki.
Piękne życzenia, ja również się do nich dołączam. Wszystkim dzieciom, małym i dużym, na Dzień Dziecka i na każdy inny dzień roku życzę dobrostanu, poczucia spełnienia, radości i wspaniałych, ciepłych, budujących relacji. Dziękuję Wam za wysłuchanie tego odcinka. Zapraszam do wysłuchania także innych odcinków podcastu Pani Psychiatrzyni. Znajdziecie je na YouTubie, na Spotify oraz w EmpikGo. Jeżeli chcecie zadać pytanie lub jakoś odnieść się do treści, które tworzę, zapraszam do kontaktu najchętniej za pośrednictwem Instagrama. Tymczasem trzymajcie się ciepło. Pa, pa.